Nie puszczaj. Trzymaj, żebyś nie puścił. Tak, on cały czas leci, ale wysoko, nie? Trzymaj, trzymaj, mocno trzymaj. Kręcimy, bo odleci do nieba już.
Z swojej strony.
Tam nie, w drzewo wejdziesz, nie. Nie wolno.
Dobra, widzowie, witajcie w pierwszym odcinku. Jedziemy po dużej fotce. Wow. O kurde, zakopał się samochód. W komentarzach pokażę wam zdjęcie tego samochodu. Prawie wpadłem do dziury. Dobra, jedziemy przed siebie. Wow. O, wleciałem w patyk. O, zakopałem się. Nie trzeba było jechać w tym piasku. No, widzowie, nie radzę wam tego próbować na placu zabaw w piasku albo w jakiejś piaskownicy. Dobra, jedziemy. Kurde, znowu się zakopałem. Teraz jedziemy od innej strony. Widzowie, jak jeszcze nie widzieliście, to radzę wam zasubskrybować kanał Natanel Minecraft XD, bo to jest mój kolega.
Ale drift. O, ale drift. Patrzcie na ślad.